Monster, monster, monster high. M-O-N-S-T-E, monster, monster. The party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, she can fly, monster high. Where student bodies leave us.
To moja ulubiona część piosenki! Zjemwas Brothers są najlepsi!
Zjemwas Brothers chcą roznieść scenę na waszej szkolnej balandze. Prześlijcie nam film, dlaczego to właśnie u was powinni zagrać.
Musimy wygrać! I akcja! Zaczynam! Hej, nazywam się Frankie, a wszyscy w Straszyceum kochamy Zjemwas Brothers! To jest nasza szkoła. Jestem nowa. Nie, serio. Przysięgam, mam tak jakby 15 dni. A to są moi najlepsi potworciele.
Claudine, witam. Zjemwas Brothers muszą zagrać u nas na balu inauguracyjnym, ale oby nie w pełni, ponieważ jako wilkołak powiedzmy, że moje ciuchy nie byłyby jedyną powalającą rzeczą podczas pełni. A teraz przejdźmy do Drakulory, ponieważ ciągle mnie kopie!
Ojej, moja kolej! Zjemwas Brothers rządzą!
Rany! To było takie głębokie, Gulio.
Siema, Krew FM, tu Laguna. Uwielbiam ścinać fale o poranku. Szokers!
Wyceluj tę kamerę na mnie. Jam Cleo.
Siem, jestem Deuce, czadowo.
A wracając do mnie...
O! Śmiało, mów! Kamera nadal jest włączona.
Bal inauguracyjny. Dzisiaj. Musimy wygrać ten konkurs, bo normalnie umrę. Chociaż nawet nie żyję, to umrę.
I skąd się dowiemy, kto wygrał?
Straszyceum! Jesteście gotowi na roka?